Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem prezentowym. Jak wiecie, jest to taki hot temat, bo jeśli chodzi o prezenty, to nigdy nie wiadomo, co kupić. I powiem Wam szczerze, że jest ciężko wybrać prezent danej osobie, ponieważ no, trzeba jakąś, trzeba tą osobę bardzo dobrze znać. Nie zawsze mamy możliwość poznania idealnie jakiejś tam koleżanki, a jednak mimo wszystko chcemy jej dać prezent. No i właśnie, co kupić? Co kupić osobie, której mniej znamy? Może co kupić osobie, którą lepiej znamy? Co kupić siostrze, cioci, mamie, babci, kobiecie. Mój temat dzisiaj będzie dotyczył kobiet, czyli prezenty, pomysły na prezenty właśnie dla niej. Chciałabym po pokazać Wam mm, i też mm, nagrałam mm, niektóre rzeczy, specjalnie wybrałam się do miasta, aby Wam ponagrywać różne rzeczy, e, które moim zdaniem by nadawały się na prezent, z których ja osobiście bym się cieszyła. Oczywiście każdy musi podejść do tej sprawy indywidualnie i bazować na tym właśnie, jaka jest osoba, jakie ma potrzeby, e, czy na przykład ona e, się maluje, no to wiadomo wtedy, że kosmetyków jej nie kupimy. <laughs> Także dobrze by było, żebyście dostosowały te swoje prezenty właśnie do osoby. Ja sobie oczywiście zrobiłam tutaj ściągę i mam napisane w punktach, co można by było dać i również mogłabym tutaj Wam mniej więcej pokazać, zaprezentować coś, e, zrobić Wam taką ala ściągę e, i nawet Wam podlinkować niektóre rzeczy, które będą tutaj się pojawiały w tym temacie. Także kochani, zapraszam. Więc zacznijmy od tego, że każda kobieta uwielbia błyskotki. E, mniej błyszczące i więcej błyszczące. Mam tutaj oczywiście na myśli biżuterię. E, Ja tutaj byłam w T K Maxxie i tutaj Wam zaprezentuję przeróżne biżuterie. E, Czy to są kolczyki, czy są to naszyjniki, czy są to nawet bransoletki, czy pierścionki. Chociaż z pierścionkiem to już jest ciężko, bo trzeba znać rozmiar danej osoby. Ale myślę, że naszyjnik, kolczyki to jest bardzo fajny pomysł. Jest to oczywiście... Mm, są różne biżuterie, tak? Jedne możecie kupić za dziesięć funtów, a inne możemy kupić sobie za parę set funtów. Więc to zależy też, jaki macie budżet i jakby ile chcecie przeznaczyć, no nie? Na, na daną osobę. Ale wydaje mi się, że biżuteria to jest klasyk, to jest odwieczny, najlepszy pomysł na właśnie mm, prezent.
Jeśli chodzi o takie bardziej luksusowe, bo tutaj Wam pokazałam T K Maxa, ale jeśli chodzi o takie bardziej luksusowe rzeczy, to na przykład tak ładnie y, pakuje w, w, w tym roku Louis Vuitton z taką przepiękną trójwymiarową y, kartką dostajecie, gdzie możecie oczywiście tutaj na przykład wypisać komuś y, życzenia z taką malutką, słuchajcie, y, kopertą i tutaj piszemy życzenia i możemy coś takiego dać w prezencie. Jeśli właśnie chodzi o takie bardziej luksusowe marki. Także mówię, to wszystko zależy od tego, jaki chcecie dać prezent, komu chcecie dać ten prezent i jaki macie budżet. To są tylko i wyłącznie, kochani, pomysły. Także biżuteria. Biżuteria pod punkt pierwszy. Mogę sobie już nawet skreślić. Kolejną, kolejnym pomysłem na prezent mogą być zegarki. I to też bym zaliczyła do biżuterii, ponieważ zegarki w dzisiejszych czasach są piękne. Są wypełnione kryształkami Swarovskiego, nawet diamentami. Są klasyczne oczywiście ze skóry. Także to też dostosowujemy jakby do danej osoby. Zegarki też fajnie dać facetowi, ale to już nie będę rozdrabniać się na ten temat, bo temat jest o kobietach. Ale myślę, że zegarek w dzisiejszych czasach myślę, że króluje Michael Kors. <laughs> Każda dziewczyna by się cieszyła. Ale nie tylko, bo tutaj znowu Wam pokazuję, jakie fajne zegarki możecie znaleźć w T K Maxie. Właśnie e, tanie, ta, tania cena, po dwadzieścia funtów, także myślę, że naprawdę fajnie to wygląda. Są zegarki, które wręcz mają dołączane y, do kompletu takie zmienne mm, paski, czyli może być na zwykłym pasku, może być na takim bardziej kryształowym pasku, także są takie rzeczy, słuchajcie, w T K Maxie, także byłam w szoku. Bardzo ładne zegarki i myślę, że żadna dziewczyna by nie pogardziła takim prezentem. Następny prezent, który mogłabym zaliczyć, którego ja bym się sama cieszyła z tego, to może taki trochę nietuzinkowy i trochę ym, taki, wiecie, prezent, który jest no, nieco inny, ale jest bardzo praktycznym prezentem dla osoby, która podróżuje, a nawet i częściej. I mam tutaj na myśli torby podróżne. I takie torby możecie zamówić online, możecie iść właśnie do T K Maxa, oni tam mają często oryginalne właśnie jakieś torby z Guessa, z D K N Y. Tutaj pokazuję Wam przykłady, jakie nagrałam. Naprawdę bardzo ładne torby. Ja osobiście bym się bardzo ucieszyła z takiej torby. Jest to duży prezent, a mimo wszystko nie jest on taki bardzo kosztowny.
Łyk herbatki. Także wydaje mi się, że jest to taki inny prezent, ale na pewno bardzo, bardzo praktyczny. Wydaje mi się, że właśnie dla osoby starszej i dla osoby młodszej taki prezent by pasował. Mamy to. Kolejna, kolejną rzeczą, z której by się oso-, który, z której ja bym się ucieszyła, no to jakaś tam torebka na przykład, która od zawsze mi się podoba. E, torebki to jest taki, wiecie, temat też bardzo indywidualny. Każdy lubi inne torebki. E, wiadomo też, że torebki można kupić za pięć funtów, a można kupić je za dziesięć tysięcy funtów. Więc wiadomo, natomiast jeżeli jesteście, przeznaczy, chcecie przeznaczyć jakąś tam większą kwotę na torebki i kupić coś oryginalnego, no to myślę, że był to, byłby to świetny pomysł. Ja bym się bardzo cieszyła, jakby mi na przykład mąż kupił torebkę z, z Gucci albo coś takiego. Więc myślę, że to jest świetny pomysł, ale jeśli chodzi o też takie luksusowe torebki, to pamiętajcie, że możecie je znaleźć właśnie w T K Maxxie. Ja tutaj nie nagrałam filmika, bo ten pomysł mi przyszedł właśnie teraz, ale y, wiem, że T K Maxx, D K N Y mają też y, często z Moschino, Love Moschino, y, z Duna mają, y, mają przeróżne, naprawdę przeróżne firmy tam mają, także warto jest się rozglądnąć za torebkami. E, chociaż jest to taki ryzykowny prezent, no bo co jeśli się danej osobie to nie spodoba? Chyba że właśnie znacie bardzo dobrze taką osobę, e, i, i możecie właśnie zaserwować jej taki prezent. Kolejnym, kolejnym prezentem, którym wydaje mi się, że jest on taki właśnie tańszy, fajny, wydaje mi się, że i dla starszej, i dla młodej osoby, to są to takie, mm, wiecie, małe, małe rzeczy typu ciepłe skarpety, e, ładna czapeczka, ładny może oryginalny szalik, yy, coś właśnie takiego zimowego, coś, co się też kojarzy z zimą, ze świętami. No może nie jest to prezent na cały rok, ale myślę, że osoby, y, które y, otrzymają taki prezent, na pewno sobie schowają i nie dość, że będą mieć sentyment do takiego produktu, to dodatkowo jeszcze może wybierzecie im coś takiego ładnego. Ja widziałam właśnie w T K Maxxie, sorry, że tak cały czas o tym T K Maxxie, ale to był, to był, to jest sklep, którego, w którym wchodzicie i po prostu tam znajdziecie wszystko. Także ja się skupiłam właśnie na T K Maxxie. I właśnie tak jak mówię, jakieś szaliczki, jakieś ciepłe skarpety, yy, zrobić nawet taką paczkę, słuchajcie, właśnie czapka, szalik, ciepłe skarpety, może jakiś yy, termofor. I wydaje mi się, że to jest super, super pomysł właśnie dla zmarzlucha. Ja jestem takim zmarzluchem i ja bym się na pewno cieszyła.
A te produkty wcale niekoniecznie są bardzo drogie, no bo nie musicie też kupować oryginalnych, e, takich, wiecie, jakichś z, z Gucci czy, czy nie wiadomo z czego. Możecie właśnie iść do T K Maxa i takie produkty są, słuchajcie, tam po dziesięć funtów, po pięć funtów, także jest, są różne ceny. Także wydaje mi się, że to jest świetny, świetny pomysł właśnie na zimowy prezent. Kolejny, kolejny prezent, mm, to wydaje mi się, że każda dziewczyna lubi coś robić z włosami i jakieś urządzenia do włosów zawsze są potrzebne. Ja tutaj Wam chciałam pokazać dwa produkty, które najczęściej używam i które najbardziej mi się sprawdzają, więc może będziecie mieć e, taką małą ściągawkę. Jeśli chodzi o prostownicę, to jest to moja ulubiona prostownica, bardzo często o nią pytacie. Jest to Headgear. Jeżeli ją znajdę gdzieś na mm, internecie, to podlinkuję Wam ją. To jest prostownica, którą używają fryzjerzy w salonach fryzjerskich. Bardzo, bardzo dobra prostownica ceramiczna, y, którą oczywiście można sobie temperaturę ustawiać, w której można temperaturę ustawiać, więc ja po prostu ją uwielbiam, mam ją już parę lat i cały czas jest ona po prostu jak nowa. A drugim urządzeniem to będzie lokówka. Lokówka, wydaje mi się, że idealną lokówką jest lokówka stożkowa, ponieważ nią możecie uzyskać przeróżne loki. Możecie nią uzyskać loczki, loczki, na przykład zakręcając włosy tylko tutaj na czubku, bądź możecie uzyskać nią takie beach waves, takie przepiękne fale właśnie yy, yy, letnie. I to jest akurat lokówka z tej owej firmy. Także ja na przykład ją kupiłam w Argosie. Ona kosztowała grosze. Nie wiem, czy ona nie kosztowała dwadzieścia, trzydzieści funtów. Słuchajcie, ona mi się tak sprawdza, że za każdym razem, kiedy chcę sobie jakoś polokować włosy, zawsze, ale to zawsze używam właśnie jej. Także wydaje mi się, że urządzenia do włosów są świetnym pomysłem właśnie na prezenty. Kolejnym, kolejnym, kolejnym yy, prezentem, którego, z którego ja bym się cieszyła, to na pewno byłaby to gift karta. Gift karty można kupić wszędzie i możecie kupić gift karty do każdego sklepu, nawet do Tesco. Możecie sobie nawet kupić do, e, na Netflix, słuchajcie, e, taką gift kartę i komuś dać. E, właśnie też trzeba wziąć pod uwagę, co ta dana oso- osoba lubi. Na przykład jeżeli macie koleżankę, która cały czas mówi, że chodzi do River Island i po prostu uwielbia River Island i wszystko tam kupuje, no to fa- fajnie by było kupić właśnie gift kartę. Wydaje mi się, że jest to taki najprostszy prezent w ogóle, którego możecie dać. Nie ma łatwiejszego prezentu. Trochę takie na skróty <laughs> pójście, ale Wydaje mi się, że lepiej coś takiego dostać, niż kupić coś, z czego osoba może byłaby nie do końca zadowolona. Więc gift karta, oczywiście tam wbijacie sobie cenę, może być to pięć funtów, dziesięć funtów, może być to pięćdziesiąt funtów, może być to nawet pięćset funtów, w zależności właśnie ile chcecie wydać na prezent. Wydaje mi się, że jest to zawsze fajna opcja i taki drobiazg. Nawet wiecie, za dwadzieścia funtów komuś dać, żeby sobie mógł iść do Bootsa i sobie kupić na przykład swój ulubiony, nie wiem, podkład. Także wydaje mi się, że gift karta jest świetnym, świetnym pomysłem. Ja na przykład w tamtym roku na urodziny dostałam gift karty i to były najlepsze prezenty, które mogłam sobie wymarzyć, bo o, coś mi się skończyło, po, poszłam sobie i kupiłam. A najlepsze karty są właśnie karty, które są uniwersalne, które pasują, y, mają w swojej ofercie na przykład sto różnych sklepów. Boots, Tesco, słuchajcie, River Island, Debenhams, są takie karty właśnie uniwersalne. Także to są, to jest świetny w ogóle pomysł moim zdaniem. Kolejnym pomysłem mogą być, tutaj powinnam to pokazać przy, przy torebkach, ale też mogę teraz pokazać portfele. Słuchajcie, zwykłe portfele. Ja Wam polecam portfele z River Island, ponieważ są przepiękne. Ja mam właśnie ten swój z River Island. One często, ja lubię takie duże portfele akurat, ale wydaje mi się, że jest to świetny prezent. Te portfele nie są zbyt tanie, jak na portfel, ale uważam, że to jest świetny pomysł. Oczywiście możecie też kupić jakieś oryginalne Louis Vuitton, e, czy tak dalej, jakiś Balmain, ale mm, wydaje mi się, że portfel każdy lubi. No nie wiem, ja nie znam dziewczyny, która nie nosi portfela, więc wydaje mi się, że jest to też fajny prezent. Co jeszcze można by było pokazać? Jeżeli na przykład wasza koleżanka, mama, ciocia, siostra e, są e, typem domownik, e, takiego wiecie, domatora i uwielbiają na przykład dekorować sobie w domu i uwielbiają zapachy, no to nic innego nie mogłoby się lepiej sprawdzić niż świeczki. Ja uwielbiam świeczki, ja kocham świeczki, ja uwielbiam, jak pachnie mi w domu i po prostu ja mam różne świeczki. Od tych tańszych, czyli na przykład Yankee Candle, to są, uważam, że dobrej jakości produkty, a nie są zbyt drogie. Uwielbiam te zapachy, one naprawdę mocno, mocno pachną. E, są też na przykład już takie lepsze produkty, bym powiedziała, na przykład tutaj macie zestaw z Espy. Espa jest e, to już taka bardziej luksusowa firma i no one po prostu tak pachną. Kupujecie taki zestaw, słuchajcie, trzech przepięknych świeczuszek. Zobaczcie, jak pięknie zapakowane. Tylko to otworzyłam, po prostu to jest taki zapach, że ja bym się cała tym najchętniej wylała to na <laughs> siebie. Prze-, po prostu przepiękne. I dodatkowo jeszcze macie taką kartę z wypisaniem właśnie życzeń i, i tak dalej. Także to też Wam podlinkuję na dół, jeżeli będziecie mieć ochotę e, coś takiego kupić, no to myślę, że świeczki kocha każdy. E, ostatnim, ostatnią świeczką, którą chciałam Wam zaprezentować, będzie to świeczka już taka bardzo, bardzo luksusowa Jo Malone. E, Jo Malone są to bardzo mocne świeczki i bardzo luksusowa jest to firma. One wyglądają przepięknie, są pakowane w takie, zobaczcie, przepiękne opakowania. No po prostu dostajecie coś takiego i nic innego Wam nie trzeba. Naprawdę. Mm, te świeczki też bardzo mocno pachną. Jest to, tak jak powiedziałam, dość luksusowy prezent, więc może też nie na każdą kieszeń. Może są ludzie, którzy sobie pomyślą, nigdy za świeczkę nie dałabym tam na przykład siedemdziesiąt funtów, bo te świeczki właśnie tyle mniej więcej kosztują, ale wiecie co? Raz na rok, jak ktoś bardzo lubi świeczki i to jest też taki, bym powiedziała, prezent uniwersalny, taki, że wiecie, no, no ja bym się nie pogniewała, jakbym dostała świeczkę. E, oczywiście może wolałabym, hmm, zestaw pędzli, <laughs> bo jestem makijażystką, ale za taką świeczkę też super, nie, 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 nie pogniewałabym się. No i właśnie, słuchajcie, nawiązując do ostatniej kategorii kosmetyki. Kosmetyki. Słuchajcie, kosmetyki, no to wiadome, też nie dla każdego, nie każda z, z Was się maluje, nie każda może Wasza siostra czy ciocia się maluje. Natomiast e, oglądając tutaj mój kanał, e, podejrzewam, że tutaj są dziewczyny, które się malują i być może część z Was ma osoby bliskie, koleżanki i tak dalej, które właśnie, przyjaciółki, które właśnie się też malują. Jak wiecie, make-up w dzisiejszych czasach to jest w ogóle, jeśli chodzi o sprzedaż, to jest numer jeden. <laughs> Najbardziej zarabiająca branża na świecie. I ja Wam chciałam tutaj pokazać produkty, przykłady, yy, czego, czego, na co zwracać na przykład uwagę. I na przykład pierwszym produktem, którego możecie kupić w takim pełnym wymiarze, jest skarpeta świąteczna. I to jest gotowy prezent. Kupujecie taką jedną skarpetę, a jej zawartość jest taka, że mamy tutaj krem nawilżający z Espy, mamy tutaj highlighter z Illamasqui i to są pełnowymiarowe produkty. Mamy tutaj czarną maskarę z Eyeko. Mamy tutaj paletkę cieni. To jest firma... Nie wiem, co to jest za firma, słuchajcie, ale ja Wam to wszystko, ja Wam to podlinkuję, tą skarpetę, to będziecie sobie mogły zobaczyć jej zawartość. I mamy tutaj produkt do włosów, który y, ma za zadanie jakby y, reparacji tych włosów. I słuchajcie, ta skarpeta jest świetna, dlatego że produkty są przede wszystkim dobrej jakości. Są to produkty, bym powiedziała, drogie.
A przy okazji macie taką piękną skarpetę. I w ogóle Lookfantastic też ma mm, skarpetę męską. No, ale ja mówię o damskiej. Wydaje mi się, że jest to świetna opcja, jeżeli e, chcecie kupić e, coś, parę kosmetyków, ale nie wiecie co. Wydaje mi się, że taka skarpeta jest świetnym pomysłem. Oczywiście jest tutaj taki haczyk do powieszenia i takie coś, no pięknie, no po prostu pięknie to wygląda. Przecudownie. Kolejnym jakby pomysłem na prezent, jeśli chodzi o kosmetyki, to są sety. Sety do ciała. Właśnie takie zestawy. To są takie mniejsze zestawy, na przykład z firmy yy, macie Espy, na przykład macie z Rituals. Ja Wam tutaj pokażu, pokazuję Rituals. E, przepiękny zestaw do... E, patrzcie, jak w ogóle pięknie on wygląda. Te w ogóle produkty Rituals przepięknie wyglądają i przepięknie pachną. I tutaj na przykład mamy tak, yy, pod prysznic mamy krem do ciała i mamy jeszcze jakiś body scrub. Także uważam, że są to takie podstawowe produkty do kąpieli, do pielęgnacji ciała. No i co? Myślę, że, że to na pewno zda swoją za, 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 za zadanie. <laughs> Za zadanie. Na pewno, na pewno się spodoba. Kolejnym pomysłem, słuchajcie, to jest bardzo indywidualne. Zaliczam to do kosmetyków, ale są to perfumy. I ja Wam pokazuję tutaj perfumy Y S L Black Opium. A dlaczego je pokazuję? Dlatego, że Black Opium i chyba Coco Chanel Mademoiselle są to najbardziej popularne perfumy na świecie. Najbardziej. Więc y, chyba co druga, przynajmniej w Anglii, naprawdę co druga Angielka ma te perfumy. Są to perfumy mocne, słodkie, ale słuchajcie, one są takie bardzo wieczorowe. Ja je po prostu spotykam bardzo często. Może one są oklepane, ale słuchajcie, one raczej się podobają każdemu. To jest taki zapach, że tak jak Mademoiselle, one się podobają każdemu. Można się nimi spsikać bardzo dużo i wtedy może za dużo by było i wiecie, może by dusiły. Natomiast jeżeli psikniemy się raz, to ten zapach jest naprawdę ładny, kobiecy, słodziutki. Naprawdę jest przepiękny ten zapach. Także wydaje mi się, że Black Opium może, może być okej, może być okej. Dobra, i słuchajcie, reszta kosmetyków, które chciałabym Wam pokazać, to, to są właśnie takie między innymi małe zestawy. Jeżeli y, macie koleżankę, siostrę albo tak i tak dalej, sroczkę, która uwielbia Stile, właśnie te produkty ze Stili, e, płynne e, cienie do oczu, no to macie na przykład taki zestaw trzech produktów. Kolejną rzeczą to jest taka paletka. Ta paletka nie jest droga, bo to jest N Y X, ale uważam, że pasuje, wpasowuje się w ten klimat świąteczny. Love Disco paletka. Zobaczcie, ma takie przepiękne w sobie e, kolory. Takie, wiecie co, pasujące każdej dziewczynie. To jest taka bardzo uniwersalna paletka, ale właśnie na ten sezon świąteczny i noworoczny.
E, kolejnym, kolejną paletą, którą mogłabym Wam polecić, na przykład to jest paleta Morphe Jeffree Star. Słuchajcie, no kto by się obraził, która dziewczyna po prostu, która ogląda YouTube'a, by się obraziła z palety Morphe i Jeffree Star. Po prostu, ale to już musi być, to już musicie, musicie też znać dziewczynę, no bo na przykład ta była taka stonowana w stonowanych kolorach. Natomiast jak wiecie ta, no to tutaj są już inne kolory. Tu są już takie kolory. Także to już musi być crazy dziewczyna, która lubi kombinować, która naprawdę jest bardzo w makijażu, siedzi, która chce kombinować, może która chce się nauczyć makijażu. Te palety są tanimi paletami Morphe, a ich jakość jest przekozak. Przekozak. Przedostatnim produktem, którego chciałabym Wam pokazać, to są pędzle. I tutaj Wam też polecę na przykład pędzle z Morphe. I właśnie współpracy z Jaclyn Hill. Dlaczego je pokazuję? Ponieważ one mają taką przepiękną kosmetyczkę brokatową, bardzo świąteczną, bardzo noworoczną. Są dwie opcje tych pędzli. Są opcje, jest opcja do twarzy i jest opcja do oczu. I opcja, ja sobie wzięłam opcję do, mm, do buzi, do twarzy. I tutaj jest, słuchajcie, pięć pędzli. Pięć pędzli, pięknie wykonanych, piękna skówka, białe. Słuchajcie, bateria mi padła i, i, i w sumie nie wiem, na czym zakończyłam, ale na pewno wiem, że mówiłam o tych pędzlach. No i właśnie, pędzle plus fajna kosmetyczka, błyszcząca. Wydaje mi się, że, że fajnie coś takiego dostać. Właśnie dziewczyny, które są, e, lubią makijaż, to wydaje mi się, że jest to fajny, fajny prezent. Tym bardziej, że ym, jakby ta firma Morphe, jak wiecie, jest dobrą marką i dużo w ogóle miała kolabów z przeróżnymi youtuberami, influencerami, makijażystami, więc wydaje mi się, że jest to fajny pomysł. No i ostatnim pomysłem są oczywiście pomadki. I na przykład pomadki, które chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować, to jest, są też w takiej świątecznej edycji. Są to pomadki z Maka, w takiej przepięknej, malutkiej kosmetyczce, z takimi przeuroczymi, słuchajcie, gwiazdeczkami. E, tutaj, słuchajcie, w tej kosmetyczce znajdziecie aż trzy świąteczne pomadki. Ja nie wiem, czy one będą w regularnej sprzedaży, czy nie, ale wiem jedno. Wyglądają po prostu przeuroczo. Yy, są w takie właśnie gwiazdki i to są małe pomadki. I słuchajcie, ten prezent to mi się chyba ucieszyła najbardziej <laughs> ze wszystkiego. Dlaczego? Dlatego, że każda pomadka jest nude. Jeżeli macie dziewczynę, koleżankę, kogokolwiek, która ma taką obsesję na punkcie nude pomadek jak ja, to uwaga, ten komplet jest mistrz. <laughs> Mistrz. Także tak, kochani.
Pomadki Maka. To był ostatni punkt na mojej liście. Jest oczywiście o wiele, wiele innych fajnych prezentów, na które można by było zwrócić uwagę. E, nie pomińmy jakiś cool do bomb do kąpieli, na przykład z Lush Cosmetic. E, to jest też na pewno fajny prezent. Jest multum produktów, słuchajcie, w, w dzisiejszych czasach, żeby kupić, ale ja chciałam Wam pokazać, z czego, na co ja bym zwróciła uwagę właśnie przy wyborze. Mm, no i co? Mam nadzieję, że czymś Was zainspirowałam. Mam nadzieję, że bardzo nie jestem spóźniona i wykorzystacie jeszcze e, moje pomysły e, właśnie przy zakupie Waszych prezentów. No i kochani, e, tak, dziękuję bardzo za uwagę. Te wszystkie produkty, może nie wszystkie, ale te produkty, które po prostu Wam pokazałam, postaram Wam się podlinkować. Przynajmniej te kosmetyki, te świeczki, te, te urządzenia do, do włosów. Także kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się już jutro w kolejnym vlogu.